Siema, ja jestem Icka Ceperos i witajcie w następnym odcinku z, e, z Truckers of Europe. Ale tu się ruch zrobił. Tu koparka, tu beczka taka. No ale jedziemy dalej w trasę. No nie ma co się opierdzielać. Dobra. Luz. Aaaa! Ja zapomniałam. Zawsze zapominam. Kurde. Paliwo mam, więc wszystko git. Dobra. Jedziemy. Zostało nam y, około dwustu czterdziestu pięciu kilometrów. Jeszcze. Dobra, sorry. Dawaj, przyciśniemy. No. Nie no, trzeba oszczędzać paliwo. Mm, no, jedziemy sobie. Nuda jak zawsze. No tu taka restauracja. No i no i najgorszy nasz. No i jedziemy, no i niestety otworzymy sobie okno. Posłuchamy wiatru. O, tam się ciągną. No wyprzedzaj mnie. Jak chcesz. Dawaj no. Co się boisz? Chyba że też masz kaganiec. O kurde. Która jest godzina? Dziesiąta. Będzie padać. Ja tak przeczuwam. Dobra, zamykam już.
Oczywiście dziad trans to musi być kaganiec. Jakaś drewniana. Słaba nawigacja. Nie ma radia. Ukradł złodziej jeden. Wszystko takie zużyte. Wszystko. W poprzednim odcinku widzieliście, jak mi się obrotomierz zepsuł i nawigacja. Elektronika lekko poszła. Ale to jest, to jest koszmar jakiś. No, widzimy się za chwilę. Właśnie teraz jeżdżamy na Lech. No teraz to już e, na... Wow! Kurde się. Mam nadzieję, że to koniec. O, leżem się. Kurde. Mać. Szybko. Nie ma nas. Musimy się stanąć, musimy, bo... Dobra, teraz to nie. No. No właśnie. Je. Wspomagania chyba nie ma. O Jezu. Zjeżdżam i jeszcze. Ech, widzimy się za niedługo. Kurde, ja sobie tak patrzę i patrzę. Tu tak zazdroszczę im trochę innym kierowcom, bo mają lepsze ciężarówki, jakiegoś złoma dostałem. Co prawda Scania fajna, no. Tylko że... Ech, trochę zaprzymula, nie wiem jaki to silnik. Ej, już chcę zmienić go. Fajnie chodzi, wszystko git. Jezus, jeżdżam, wiem. Tylko no, lepszy by się przydał. Tak, no ten już pewnie zajechany. Z dwa miliony kilometrów. Nawet nie widać ile ma. Pro, tu wskazówki.
Osiem dych, lecimy. No co jest? Wiem, że tak jeszcze ma... <laughs> Nie da się skręcać. Nie jest. O, oj, teraz będzie największy kabaret filmu. I w ogóle his... O, zmiana drogi. Wiem. Dobra, teraz będzie kabaret, jak się tu wykręcać. Już redukuję, bo już... O Boże, Boże, co jest? Cyk, lecimy. Jakaś osobówka aż mi nie wyjechał. Jednak nie padało. Co się dzieje? Ała, a. Ała. Co jest gaz? Czy ja włączę awaryjki? Wych- muszę wyjść. Co się stało? O kurde, całą drogę. Ała. Stop. Przepraszam, ale no, wypadek miałem. Droga zablokowana chyba, objazd będzie. Coś, co jest? Czy ja wjechałem? Nie wygląda tak źle, tylko odstęp jest. Jeszcze pada. Czyli gazu dam, tylko tak na maksa. Co jest? Czekajcie, bo ja muszę wycofać, wycofać. Kurna. Jeszcze... O Boże, nie, złamię. Dyszel w ogóle, wszystko, nie, no kończę tą robotę. Stop. Ruch cały, wszędzie. Jezus Maria. Zamykam. <laughs> Nie, no, nie. Au. Ała, teraz mnie zabolało. Ej, kurde, muszę dojechać jakoś. Jakiegoś mechanika. Ej, naprawdę tym się nie da jeździć.
Nie, muszę <laughs> do mechanika, ale mnie... No i zgasł jeszcze. Trzeba na luz dać. No zmień ten bieg. Ej, nie mogę... Czekajcie, bo... Czemu mi daje bieg od razu? Co tu się dzieje? Nie no. E, muszę coś zrobić. Poczekajcie. E, już naprawiłem, jedziemy już. To była jakaś usterka. Tu sprzęgło jeszcze się ślizga. Tu wszystko się ślizga, tu wszystko jest źle. Nawet to się ślizga, to co musi się ślizgać, to się nie ślizga. Tak, tak opisuję moją ciężarówkę. Jest ona okropna. Naprawdę. Nie, nie, ja chyba zmieniam firmę, albo nie wiem. Zmieniam pracę. Tak. Kiedyś jak byłem dzieckiem, to chciałbym mieć marzenie, żeby zostać kierowcą ciężarówki, bo mój tato był. A nie jeździł takim szmelcem. Pierwszy raz tu jestem w ogóle. Co się dzieje? Cyk. Nie no, mam dosyć. Coś jest? Nie wiem. Ja do najbliższego mechanika jadę. O kurde. Ała! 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 Szybko ręczny. O! Nie no, teraz jest jakiś koszmar. Ej. Ciężarówka jest cała rozwalona. Ja muszę wyjść. Nawet nie ma co awaryjnych włączać, bo nie jestem na drodze. O Boże. Jak ja to zrobiłem? Um, w ogóle na siebie, nie, nie, nie. To nie może być tak.
Czy to jakiś koszmar? Jest ohydna ta ciężarówka. Ja chyba po pomoc drogową zadzwonię. Um, już um, pomoc drogowa mnie tu zaholowała, że tak powiem. No wie, o myślę, że i cztery, czterysta euro w plecy. Czekajcie, chłopy. Mam mieć czekać. A, chciałem włączyć wycieraczki, już przestał padać. Super. Jedno mamy z z głowy, tylko to nie jedzie. O Boże. Nie wiem. Ja chcę pracować, ale tylko coś ręka mnie boli. I trochę kark właśnie. Bo jak po tym dachowaniu, ala. Redukuj, bo nie no, się nie, to się nie nadaje do jazdy. Wow, wow. Bo ja się cofam. O Jezu. Tu jak udało mi się nakręcić, to teraz trzeba się modlić, czy kurde, wyrobię się. No właśnie, bo znaczy wyrobiłem. Przecież się wyrobiłem, ale nie mogę już odbić, bo to tak ciężko chodzi, to no, złomostwo. Nie no, ja zmieniam firmę chyba, no serio. Dobra, trzymajmy się zasad, zasad. Jak ten wyblakły zielony no, pokazuje. <laughs> Naprawdę. Ty, pa, wyprzedzam go. Nie, dobra, nie wyprzedzam. Co, ja stówę leciałem? To jest już przesada. Teraz to naprawdę. Teraz to na, naprawdę się kable urwały. Jezus Maria. Będę zamulał, bo to tylko do tego się nadaje. To złomostwo. O Boże, Boże, Boże. Nie, nie, nie. Jeszcze zgas, Boże, szybko.
Cyk. Już mam dosyć tego gówna. Czemu w ogóle mam... Się włącza pie... jedynka. Znaczy dwójka. Ciężarowe biegi to... Ach. Nie będę go, go ta tankował nawet, bo katuję go do tych dwudziestu pięciu tysięcy. Nawet kaganiec ma na obroty, serio. Do trzydziestu, nie wiem, że no, ciężarówki też mają inne, ale... A masz złomie, no... Nie, nie. Dobra, będę nim zamulał i będą trąbić na mnie, że zamulam, ale to nie moja wina. Zobacz, czym jadę. Co jest, no? Nie mogę skręcać! Ej, ej, ej! Dobra, gaszę go. Ej, akurat teraz się nie zgasił. Ej, teraz wyjść tylko. Ała, teraz naprawdę coś mnie boli.